Witali, wołali, wołali, witali. Kwiaty, krawaty, pompa i puc. Lakierki, szpalerki, miliony ton stali. Wrzaski, oklaski, pan prezes, pan wódz. Tu telewizja, a tam radary. Mieszkanie, ubranie, technika i cud. Bankiety, zalety, brygady, sztandary. Wrzaski, oklaski, pan prezes, pan wódz. Kwiaty dla niego, przemowy dla czerni. Wódz, a za wodzem wierni. Kwiaty dla niego, przemowy dla czerni. Wódz, a za wodzem wierni. Radio, on wielki przemysł i socha, socha w muzeum. On i dzieci, wiadomo, on tę dzieciarnię tak kocha. On pośród chłopów w codziennej gazecie. On między swymi w górniczej siermiędze. Oni w strumieniu lejącej się łaski. Snu potędze, snu potędze. Kamera, oklaski, oklaski, oklaski. Oklaski dla niego, uśmiechy dla czerni. Wódz, a za wodzem wierni. Oklaski dla niego, uśmiechy dla czerni. Wódz, a za wodzem wierni. On, właśnie on, wyśpiewane z pietyzmem. On druga Polska i polska sprawa. On znaczy naród, jego ojczyznę. On to Police, Łański, Warszawa. Ojczyzna ojczyźnie, ojczyzna ojczyznę. Reklama i patos, patriotyzm i biznes. Krawaty i kwiaty, niech nas tu nie pryska. Chleba i igrzyska, igrzyska, igrzyska. Chleba dla niego, igrzyska dla czerni. Wódz, a za wodzem wierni. Chleba dla niego, igrzyska dla czerni. Wódz, a za wodzem wierni. Co jeszcze? Co jeszcze? Zawęgła, śmierdząca kaszanka, nie jego dosięgła. Podchody i kłótnie, i broń bratobójcza. Prezencik od wodza, od wójcia, od wójcia.
Kto winie?
On milczy.
Kto winie?
Nie on, on wzrusza się nagle w tym ciepłym lokalu. On biedny, on chory, on biedny, on chory, on biedny, on chory, on leży w szpitalu. On wzrusza ramieniem, jak gdyby nic. Wódz, a za wodzem pic. On wzrusza ramieniem, jak gdyby nic. Wódz, a za wodzem nic.